Grzesiu, pomachaj! Pozdrów Solidarność!
Próbuję to jeszcze wrócić.
Wiem, że dłuższy czas nie paliła, nie paliła, ale jak się zdenerwowała, to czasami.
Dzisiaj pani z nią rozmawiała. Nie rozmawiałam. Ale mogłam wcześniej rozmawiać, bodajże już rozmawiałam, ale jakoś tak to się urwało szybko, a potem sobie darować nie mogłam, żeby jeszcze nie rzeczy.
O nie, Justynko!
Jak tam dziewczyny żyjecie? Powiedzcie telewidzom.
Dobrze żyjemy, świetnie.
To super, a Kasia potwierdza? <laughs> Dobra.
Gdzie jest? Milena.
To powiedzcie pani, jak macie na imię, bo to jest...
Ania.
Jola.
Jola, witamy panią Jolę i Anię. A przyjechałyście skąd?
Z Warszawy.
A Ania? Też z Warszawy?
Pomagam bardzo, pomagam bardzo i bardzo mnie wszyscy lubią, polubili.
Rozumiem. A co lubisz robić? Lubisz czytać książki? Nie? Oglądać telewizję?
Nie.
A co lubisz? Słuchać muzyki? A lubisz tańczyć?
Tak.
A byłaś teraz na dancingu dzisiejszym?
No.
No to super. I fajna zabawa, nie? Pewnie.
Nie. Już nie? Nie. A teraz? Nie. Nie. Tu? Tu.
A pani cóż przyrządza? Co pani przyrządza? Herbatkę. Peter. Głośno muzyka gra, nie? Lubisz taką?
Nie.
Ja też nie lubię takiej muzyki. Uśmiech numer 7. Uśmiech medialny.
Nagrywasz, tylko trzymasz.
Nagrywam.
To dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Krzysiu, przedstaw się do kamery.
Jestem Krzysztof Śliwiński, mam 30 lat.
Super. A teraz Grzesiu, no. Super. Tak? O ja, super.
Pani.
Tak? Katarzyna pani.
Osienia.
O, dwie Kasie i Grzesiu. Pięknie.
Wielka.
No, śpiewać to. Pan kiedyś tam...
Razem.
No, ja zaśpiewam. 3, 4.
Pan
Kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi, gotowych pójść za nim, by łowić serca,
Co będzie Panie, a Panie, zawyżały słyszałem Twoje usta, tej imię. Twoje Panie, zawyżały sercu, razem z Tobą, nowy świat dziś.
Ostatni kawałek, ale ostatni kawałek.
Ale nie tak głośno.
Nie, już były dwa ostatnie.
Ale teraz są ciszej.
Ale nie zmieniaj, to jest słowa. Mój ulubiony.
Ale głosy! Jeden na pół, drugi cichutko. Nie to, no weź puść to.
Nie no. Nie jesteśmy tu sami, o to chodzi, nie? Bo niektórzy poszli spać po 20 i
Co? To siekiera.
Bardzo po prostu.
Po 9, którzy będą
Dlatego weź troszkę głośniej.
Zamknęli, żeby było hermetycznie, żeby nie było. Gdzie pan był? O tej porze to już się śpi.
O tej porze?
No.
Idzie się odpoczywać, proszę pani, a nie spać.
Aha. A tu mamy pana Tomka. Dzień dobry. Skąd pan jest? Ukryta kamera. Czekaj. Od góry, od góry.
Cześć, jestem Tomek. Hello.
Witamy, witamy.
Jestem z Porządzia.
Witamy. Jak ma pan na imię?
Marian.
Marian. Piękne imię.
Pracuję w kotłowni. Rozpalam piec u Roberta.
A, rozumiem, rozumiem.
15 razy na
dzień. Ale to nie do mnie pytanie, bo ja nic nie wiem. Nie nagrywaj Nie wiem.
Nic nie wiesz?
Nie nagrywaj go w tym stanie.
Zobacz, jak ja wygląda.
Pani Ewa, witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
W naszym towarzystwie.
No, przyszliśmy z Damianem sobie łyknąć picia
Aha, no tak.
Przysiąść się do was. Dobra?
Troszkę odpocząć.
Przyszliśmy się przysiąść i troszkę picia łyknąć.
Aha, no dobrze.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebiono, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte pozostawanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie,
Kameruje? Pomachaj, Bartuś.
Gdzie jest pani Ania? Ale super.
Powinna być w pokoju.
Bartek się wstydzi. Wstydzi się? Co ty? No zobacz, patrz tam.
O.
Bartek się wstydzi.
Cześć.
Cześć! Siemka.
Co nam powiesz?
Dobrze.
Dobrze się czujesz? Szykujesz się już na dyskotekę?
No.
A zatańczysz teraz tak trochę dla nas?
Ej, chodźcie, bo Piotrek chce do łazienki. Idziemy na krótką chwilę zapomnienia. Pomachamy.
Pa, pa.
Zapraszamy. Gdzie? No i za dyskoteka.
Dzień dobry, pani Marianno.
Nie, bo
Jak się pani czuje?
byle jak.
Ale pani ma za to ładne włosy, tak? Uśmiechaj się. To jest pewnie film, to pewnie film.
Zdjęcia wychodzą. No patrzcie, jakie to aforyzmy przyszła może jakiś czytelnik. Wobec innych występujemy zwykle jako
A jak na godzina, to co ona tam da radę, chyba że z kierowcą. Ale kierowca też wozu nie zostaje.
Zostawię.
A jak nie, to te moje dziewczynki pomogą mnie tylko. Bo to by do tamtej co w godzinie by
Z kim rozmawiam?
Fajna muzyka, co nie?
Napisz Bartek. B. A. R. R. Teraz szukamy R. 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 T. E. E. K. Brawo!
O, super!
Idziemy za 20 minut. O 16.
Tak? Jak się tutaj czujesz?
Dobrze.
Dobrze? Tak, to się cieszę. A co ci się najbardziej podoba?
Wszystko.
Wszystko. Grześ też ci się podoba?
No.
Grześ?
Majek tobie kobiety podobają? Kobiety? Jak ci tobie podobają?
Co mówisz?
I mówię, Markoje i ci kobiety tobie podobają. Kobiety?
Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, Wstawamy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie. Wstawaj przed obliczem Pana, wielbiąc Go, wielbiąc Go.